Czołem, kapitanowie. Szparagus z tej strony.
Moi drodzy, w dzisiejszym materiale pokażę Wam bitwę z lotniskowca. To będzie o tyle interesująca bitwa, że jest zdobyty medal, który zazwyczaj dość rzadko udaje się pozyskać, a mianowicie samotny wojownik. Autorem materiału jest bitwy jest Maciek Koksu. Dziękuję za podesłanie tej powtórki. Zobaczymy, co tu się Maćkowi ciekawego uda ugrać. Oczywiście na koniec materiału będziemy mogli sobie zobaczyć podsumowanie tejże bitewki. No i oczywiście zobaczymy, ile tutaj uda się DMG wyrzeźbić koledze. A ostatnio słyszałem od kilku osób, że Ryujo to jest całkiem spoko maszynka jak na lotniskowiec z drzewka, że jest dość mocny jak na swój tier. Zobaczymy, jak to będzie w tej bitwie wyglądało. Losowanie, moi drodzy, jest, jak widzicie tutaj na siódemki, czyli miks piątek, szóstek i siódemek. Gramy oczywiście tierem szóstym. Na razie ofiarą tutaj naszych ataków będzie padało Kongo. Dostało kolejne dwie torpedy. Na ten moment udało się zrobić 14 tysięcy obrażeń. Dość trudną sytuację może mieć na kapie Charlie Acasta, która jest tam sama przeciwko dwóm niszczycielom. Myślę, że kapitan tego okrętu tam już spróbuje przedsięwziąć jakieś środki, aby albo uciec, albo przeżyć, albo gdzieś tam spróbować zniknąć. Zobaczymy, czy to się uda. No i teraz chyba będzie podejście do kolejnego celu, moi drodzy. Jednego z tych niszczycieli udało już się wyeliminować. I teraz chyba nastąpi atak na Gniewnego. Jednak nie, jednak tutaj zobaczcie, będzie podejście do Nürnberga. No dla mnie to będzie też bitwa, która ma jakby walor edukacyjny, ponieważ ja mam bardzo duże problemy, jeśli chodzi o zrzucanie bomb.
I trafianie tymi bombami z torpedami idzie mi znacznie lepiej. Aczkolwiek, jak wiecie, ja lotniskowcami generalnie nie grywam. Ostatnio tam gdzieś sobie próbuję od czasu do czasu jakąś bitwę zagrać na streamie, z tego względu, żeby się po prostu nauczyć chociażby zrzucać torpedy. Te kilka gier, które rozegrałem na Hosho, dały mi tyle, że dzięki temu mogłem testować Isę oraz Tonę w taki, powiedzmy, sensowny sposób, czyli używając tych eskadr lotniczych. Na temat samych okrętów w sensie gameplayu nie mogę Wam oczywiście powiedzieć, bo jest na to embargo, natomiast jeżeli chodzi o samą możliwość wykorzystywania samolotów, no to ona jest i te samoloty są na ten moment w wariancie bombowców torpedowych. Później pewnie pojawią się jeszcze inne warianty, czyli bombowców nurkujących, być może jeszcze samolotów szturmowych, także zobaczymy, jak to tam zostanie zbalansowane. Na razie tam widzieliście w materiale, jak omawiałem Isę i Tonę. Na razie te bombowce torpedowe mają bardzo małą alfę, mimo że tych torped Tonę, eskadra z Tonę zrzuca 8, to tam jest 2600 parę alfy, więc naprawdę niewiele. One robią naprawdę mało obrażenia, czasem nawet jak trafią 4 torpedy, to tam wchodzi 4000 obrażeń, czasami trochę więcej, więc no tak to wygląda, czyli alfa minus redukcja z bombli torpedowych. No trzeba na to wziąć poprawkę. To jest tak samo jak z niszczyciela trafiacie jakiś okręt, który ma bardzo dobrą obronę torpedową, na przykład takie Yamato, no i wówczas okazuje się, że macie alfę 20 parę tysięcy, a torpeda trafia na przykład za 13. A no to dlatego, że nastąpiła właśnie redukcja, że trafiliście w to miejsce, które jest najlepiej chronione przed torpedami. W przypadku samolotów sytuacja wygląda analogicznie, czyli jeżeli rzucacie torpedy, no to wówczas te torpedy zadają tylko część z tej alfy.
No i teraz będzie atak bombowców nurkujących, z tego co widzę. Kolejne podejście do Kongo. No ponieważ to jest piątka, to teoretycznie najsłabszy cel, jeżeli chodzi o możliwości i obronę przeciwlotniczą, dlatego też najłatwiej go tu będzie atakować. Mamy dwie penetracje, w tym jedną cytadelę i zaraz będzie, zobaczcie tutaj jeszcze podejście od rufy. Te bąbelki tu póki co udaje się omijać, ich nie ma zbyt dużo na tych wyższych tierach. Tych bąbelków jest zazwyczaj więcej. Kolejny udany atak z jedną cytadelą, już w tej chwili 60 tysięcy obrażeń. Na razie nasz team, jak widzicie, ma kapa Charlie oraz kapa Bravo. Radzimy sobie także całkiem przyzwoicie na kapie Alfa póki co. No ale tu, skoro był samotny wojownik, to prawdopodobnie za chwilę losy tej bitwy dość drastycznie się będą musiały odwrócić. Już Colorado zatopiło Trento w tym momencie. Ta różnica w ilości okrętów się zmniejszyła. Jeszcze jest przewaga drużyny zielonych, ale ona już się tu wyraźnie zmniejszyła. No i teraz będzie najprawdopodobniej atak bombowców torpedowych. Teraz zrzut torped, tak aby jedna z eskadr wróciła na lotniskowiec, aby nie stracić wszystkich eskadr zbyt szybko. No i tak tu będzie można te ataki wykonać. I kolejna piątka, zobaczcie, na celowniku. To jest Giulio Cesare. Zobaczmy, czy dostanie jakieś torpedy. Obie dostał, zobaczcie. A były zrzucone od rufy. Wydawałoby się, że nic z tego zrzutu, moi drodzy, nie będzie, a tu jednak zobaczcie, jak skutecznie się te torpedy udało zrzucić. I teraz trafiła jedna z tych dwóch zrzuconych torped. I powoli małymi krokami zbliżamy się do zrobienia 100 tysięcy obrażeń. Drużyna zielonych cały czas, jak widzicie, prowadzi. Ale sytuacja tam na kapie A chyba już taka wesoła a tam nie jest. Tam jest Colorado, jest Nagato, jeszcze gdzieś tam w okolicy prawdopodobnie będzie się kryła Zara. No i tu nastąpi prawdopodobnie kolejny atak na Giulio Cesare. King George dość mocne obrażenia tam otrzymuje.
Chyba ktoś testuje, zobaczcie, włoski pancernik w teamie zielonych. To jest tier 7. Znowu trafiona jedna cytadela i do tego poważne uszkodzenie. Być może tam wieża została uszkodzona, więc przez parę sekund, paręnaście sekund nie będzie działać. No i tutaj zobaczcie, jest od razu reakcja na to, co się dzieje na kapie Alfa. Maciek Koksu zmierza tutaj w kierunku Zary. Nagato już jest dość mocno obite, no on tam walczy z dwoma przeciwnikami, na pewno nie będzie miał lekko. To jest dość mocny okręt, jeżeli chodzi o działa, natomiast z pancerzem bywa różnie, zwłaszcza versus pancerniki. Myślę, że on od samej Zary też będzie dość sporo obrażeń w stanie przyjmować z tych pocisków SAP. Właśnie tutaj zobaczcie, nastąpiło zatopienie tego Nagato i w zasadzie przeciwnicy będą sobie mogli próbować tutaj przejąć tego kapa. Niestety zostały zestrzelone nasze samoloty, więc Zara będzie mogła wrócić na to A. Dość spora przewaga punktowa i myślę, że to tutaj uratuje sytuację, jeśli chodzi o zdobycie tego medalu, tego samotnego wojownika. To jest chyba medal, który najtrudniej zdobyć, wydaje mi się, w World of Warships. Naprawdę muszą nastąpić bardzo sprzyjające okoliczności. I tak naprawdę musimy mieć dosyć sporą przewagę punktową i zazwyczaj po prostu przeżyć. Czasem zdarza się, że jeszcze w międzyczasie zatopimy jakichś wrogów, ale nie zawsze. Czasami wystarczy po prostu tylko przeżyć, przetrwać. Czy to się uda? Z bardzo małej wysokości zostały zrzucone te bomby. Obrażenia żadne nie wpadły, natomiast widzieliście, że kap został zresetowany. No i teraz już ta walka o kapa została odpuszczona w tym momencie i Maciek się udaje ponownie w kierunku Giulio Cesare, który wcześniej był tam obijany.
Tu lecą jeszcze torpedy, <clears throat> z tego co widzę, od niszczyciela prawdopodobnie. Tak, dokładnie. I poszły dwie kolejne z lotniskowca. Obie trafiły. No i teraz jeszcze będzie, zobaczcie, podejście pod King George'a. Jestem ciekaw, czy któraś z tych torped trafi tego King George'a. Tamte torpedy, które trafiły Giulio Cesare, to oczywiście były torpedy z Minekaze. Niestety Minekaze poległo w tym momencie. Ale myślę, że jeszcze tu będzie szansa na to, aby tego Giulio Cesare również zatopić. On już ma dość mało HP. Co prawda, jak widzicie, regeneruje je, ale myślę, że przy dobrych dwóch nalotach jest nadzieja, aby ten pancernik zatopić. No i został jeszcze z nami tylko Iron Duke. Przeciwników jest żywych pięciu w tej chwili. W tej chwili kolega się tu chowa lotniskowcem w okolicy Kapa Charlie, czyli tam, gdzie przeciwnicy będą mieli do niego najdalej, aby nie zostać wykrytym. Wówczas będziemy się musieli martwić tylko i wyłącznie wrogim lotniskowcem tak naprawdę. Jest Giulio Cesare. No i myślę, że to będzie kolejny cel, bo to jest frag, czyli to są kolejne potencjalne punkty. Tym razem Giulio Cesare wywinął się od tego nalotu. A teraz skręca chyba w złą stronę, mam wrażenie, i teraz powinien jakieś torpedy przyjąć. Być może się stanie tak, że nawet dwie przyjmie, ale jedna powinna wystarczyć. Tak też się stało.
戦艦撃沈。
Blisko 94 tysiące obrażeń. Schodzi nam kap Bravo, jak widzicie. No i myślę, że teraz podejście pod ten kap Bravo tutaj będzie. Nie wiem tylko, czy kolega tu zdąży. Mam wrażenie, że nie zdąży, że ten kap Bravo zapewne zostanie przejęty. Chyba gdzieś za wyspą się schował. A nie, tutaj. <clears throat> No to zobaczmy.
我が軍の勝利は目前です。
6 przebić, to jest całkiem nieźle.
本艦が最後の希望です。
Przy czym te japońskie rakiety są takie dosyć słabe. Zobaczymy, czy ten ostatni nalocik tutaj jeszcze doleci i czy uda się zatopić tego przeciwnika. To jeszcze kilka rakiet poleciało. Jedna z przebiciem wystarczyło, aby tą Zarę zatopić, więc cały czas tu kolega dba o to, aby ta przewaga się utrzymywała nad przeciwnikiem.
敵巡洋艦撃沈しました。我が 軍の勝利 は目前 です。
W tej chwili został sam. Zara już nam tu zagrażać nie będzie. Colorado dopłynąć nie zdąży. King George raczej też nie. I tak jak mówiłem, teraz w tym momencie tak naprawdę największym problemem będzie wrogi lotniskowiec, który gdzieś nas tu będzie szukał. Teraz jeszcze mamy tu myśliwce, więc je trzeba ominąć szerokim łukiem. To są myśliwce, które krążą nad King George'em. Kolejne myśliwce, jak widzicie, postawił nam wrogi lotniskowiec, ale jeden drop na spokojnie jeszcze tutaj uda się chyba zrobić. No, widzę, że nawet będzie podejście do drugiego zrzutu. Mimo dość niekorzystnej sytuacji, jeżeli chodzi o wrogie myśliwce. No jak widzicie, punkciki powoli, powoli, ale lecą. Kolejne trafienie torpedą.
No i pojawił się Ranger, ale tu będzie oczywiście podejście do King George'a. Tam słyszycie torpedy, które gdzieś tam próbowały trafić w nasz okręcik. Ok, no to zobaczmy, jak to wygląda. 113 tysięcy, 113,5 tysiąca obrażeń, 16 trafień torpedami, 13 trafień bombami, 5 cytadel, tylko jedno zalanie, 2 pożary, 23 trafienia rakietami, moi drodzy. Jeżeli chodzi o expa bazowego, no to mamy tutaj 1652 punkty tego bazowego doświadczenia. No i drugie miejsce w teamie, tam minimalnie lepiej zagrał koleżka na tej Akaście. I jeszcze został ekran numer 3. Oj, czy ja wam będę mógł go pokazać, czy nie będę mógł go pokazać? Zaraz, dlaczego to się tak stało? Powinienem móc wam go pokazać. Ekran numer 3, o właśnie, i teraz możemy zobaczyć obrażenia zadane poszczególnymi typami uzbrojenia oraz poszczególnym jednostkom. Najwięcej obrażeń przyjęło oczywiście Kongo i Giulio Cesare, troszeczkę mniej King George, Nürnberg i Zara. Jeżeli chodzi o bomby, to zadanych zostało 34 tysiące obrażeń, z torped 70 tysięcy obrażeń, z rakiet 7 tysięcy obrażeń, no i z pożarów i zalań, jak widzicie, niewiele, bo łącznie nieco ponad 1000 obrażeń. Moi drodzy, w tym materiale to będzie wszystko. Ja Was zapraszam na kolejne materiały. Mam jeszcze jedną powtórkę z samotnym wojownikiem, również z lotniskowca i prawdopodobnie również ją na kanale w najbliższym czasie postaram się zaprezentować. Zapraszam Was oczywiście na streamy na Twitch TV. Zazwyczaj to jest w godzinach wieczornych, w okolicy godziny 19, 21, tak się mniej więcej strumyki zaczynają. A tymczasem mówię Wam do usłyszenia.